Innemu, ani jemu nie. Ten, co mnie oblał, to był gość, który służy jemu. Ja nie wiem, to jest chore. Ludzie myślą, że to był hejter, który przyszedł mnie polać za to, za moje poglądy, podczas gdy to był mężczyzna, który polał mnie w ogóle z kompletnie innego powodu, mianowicie takiego, że nie chciałam umówić się na randkę z innym facetem. Nie, on mnie pozwał za to, że odmówiłam mu randki, bo nikt go nie wyśmiał. Ja mam w dupie tego gościa, ty tego nie rozumiesz? Ty nie rozumiesz tego, że ja mam prawo komukolwiek odmówić, a to, że komuś się odmówi randki, to to nie jest żadne wyśmiewanie się, tylko ja mam po prostu w dupie randki z takimi po prostu ludźmi, którzy mi się nie podobają. Co tu jest w ogóle chorego? Szanse. Aleksandra, nie, serio, uwierz mi, sama w takim razie weź sobie tego wszechstronnego mistrza i ty się z nim umów. Ja nie chcę się żadnymi facetami takimi. I on będzie razem z grupką innych ludzi się na mnie mścił. Pamiętaj, że jak jest, załóżmy teraz, to nie mówię teraz o nim, tylko jak jest jakaś banda przestępców, to oni zawsze na górze mają jednego szefa, który po prostu czasami tylko siedzi i mówi, że jest on niczemu niewinny, mimo że to on wydaje rozkazy. A to on tych ludzi zbuntował przeciwko mnie, żeby to właśnie oni polali mnie kawą, żeby zmontowali moje filmiki na nagie i żebym dostawała pogróżki, że wybiją mi okna w domu, że mnie napadną, że poleją mnie kwasem siarkowym i po prostu żebym żałowała, że żyję. Ciekawe, jak byście się kobiety czuły, gdyby ktoś was zmuszał na randkę i was później szantażował. No i za takie gadanie mistrz cię pozwał, bo on nikogo nie namawiał. Mnie to gówno obchodzi. On jest temu winny, bo on do mnie pisał na privie, że bardzo dobrze tak się dzieje i on sam będzie nagrywał na mnie takie filmiki i to on sam będzie mi teraz straszył. Więc mnie to cholera kij interesuje. Zamieńcie sobie te kij na taki wulgaryzm z CH, to wtedy zrozumiecie dosadność tego zdania. Nie muszę wychodzić na randkę z kimś, kim nie chcę, tylko że chodzi o to, że ten gościu mnie teraz straszy i grozi mi, dosłownie mi grozi. I to takie słowa, że to jest takie typowe zastraszanie mnie, że mnie znajdą, że poleją kwasem, że wybiją mi okna z domu, bo znają mój adres. Polecisz jaką dobrą herbatkę?